Dzieciaku?
Tak, tak, tak! A małem licznik!
<laughs> No niesamowite.
Łe.
Ja cię.
I powrót z Zambezji!
<laughs>
Ile on tu pogubił tych rzeczy.
Krzysztof Fesko. Naprawdę. Powrót z Zambezji. Naprawdę powrót z Zambezji.
I teraz co potrzebuję?
Oh my god!
<laughs> O, rety.
Ile tych płyt!
No, mam tutaj to trzymać?
Tak, możesz.
Ja cię.
Zobacz, nawet piaskiem obsypane, tak uciekał smok.
Yeah! Oh my god! Nie wierzę! To jest pierwszy film! O mój Boże, to jest powrót!
Powrót czego?
Dużego filmu. Po latach!
Ale super.
Ile po latach jest! Nie wierzę! Nie wierzę!
No.
Nie wierzę! Nie wierzę!
A zobacz, jaką ścieżkę zrobił. Jak szedł, tak rozwalał chyba, co?
Tak, tak, tak.
Gubił wszystko.
Nie wierzę.
To zanieś sobie tam na stolik może, co?
Udało się!
<laughs> Ale co się takiego uda?
I jeszcze!
I tu jeszcze? No on chyba oszalał. To jest jakaś przesada.
To jest przesada.
Naprawdę.
Ja paragon zgubił.
Jest! Jeszcze jedna!
Ojej, paragon zgubił.
O, tu masz jakąś torbę. Zobacz, torby ci puste zostawił.
No chyba tak!
No, możesz sobie zapakować, wiesz? No niewiarygodne.
Nie wierzę. To jest pierwszy raz.
Rozglądaj się dokładnie.
Tak.
No ja tam coś jeszcze widzę.
Tak? Co tam takiego?
A tam na tym krześle? No rozglądaj się jeszcze.
Na tym krześle?
No rozglądaj się, czy coś jeszcze nie zostawiłeś? No szukaj, szukaj.
Ej.
No ej.
No szukaj.
A gdzie jest krzesło?
Tutaj! Tutaj!
No to jest coś?
I gdzie jeszcze?
O, tu jest!
O!
Powrót!
Kogo powrót?
Powrót!
<laughs> Kogo powrót?
Togo!
A co to już masz?
Kogo?
No jeszcze tak!
Masz ten film?
No mamy!
Nie.
Ile tych pełni.
Tutaj sobie włóż do torby.
Tam są torebki już sobie. No to... Ojej.
Zostawił ci zając torby, żebyś się mógł zapakować.
Ale to jest powrót. Nawet Zambezi powrót!
No. A które już masz filmy? Pokaż mi.
Po raz drugi! Po raz drugi!
Co jest po raz drugi?
Ta Zambezja.
Aha! <laughs> No bo tak wtedy płakałeś, prawda? I chyba ten zając słyszał, że tak płakałeś za tą Zambezją.
No wiem. Ale to jest powrót. Magiczny powrót.
To straszne filmy są, to są horror jest na noc? Czy bajki to są?
Nie! Nie, nie, nie! To bajki! Yeah!
No niesamowite.
Tak naprawdę!
Ciekawa jestem, kiedy on był. Może w tym czasie, jak byłam w kościele, jak myślisz?
No chyba tak.
No chyba, bo kiedy indziej, to ja nie wiem.
Boże, tyle tego.
Ile tych płyt.
Ile tych płyt. Ojej.
Naprawdę. Ale to jest fakt. Prawdziwy powrót. I... Ej, coś jeszcze!
No i co tam jeszcze masz? Co?
Coś jeszcze!
Co jeszcze?
Coś jeszcze mam.
Co jeszcze masz?
Do zaprezentowania!
A!
Jeszcze! O nie! Nie! Nie!
O, to jeszcze nie koniec, widzę. Ja cię nie mogę. Ja cię po prostu <laughs> nie mogę. A tam co tam jest na tym gniazdku?
Nawet paczka.
A co tam w tej paczce?
Dowiemy się już za chwilę.
No zobacz, jak pięknie. Pozbierałeś wszystko?
Tak!
O, już wszystko.
Mogę zamknąć?
No chyba tak. Może.
Nawet Tymkowi kość przyniósł, widzisz, do furtki leży.